Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym tutorialu zajmiemy się gainerem i pokażę Wam proste wprawki, w jaki sposób możemy sobie zbudować takiego gainera od zera, bez nawet umiejętności salta do tyłu, robiąc sobie ten ruch przez bok, przez kopnięcie. Zabieramy się do roboty. Pierwszą rzeczą, jaką sobie zrobimy, to cofniemy sobie naszą prawą nogę, jeżeli oczywiście robicie ruch na lewą stronę, jak na drugą, no to się wszystko odwracamy sobie, trzymamy sobie gardziurę, kopniemy sobie crescent kicka, na razie na wysokości dosłownie mostka i próbujemy sobie poprowadzić naszą stopą nie takie mocne, szarpiące kopnięcie, tylko kolisty ruch, tak żebyśmy mogli przekręcić się na stopie naszej lewej, na palcach i zaciągnąć sobie ten ruch tutaj do boku. Czyli patrzę się przed siebie, ciągnę sobie palcami kolisty ruch, próbuję się przekręcić znowu w stronę celu. Teraz próbuję sobie zrobić dosłownie to samo, z tym, że tym razem zamiast przekręcać się na tej lewej nodze i na niej utrzymać cały ciężar, na końcu spróbuję sobie spaść na moją prawą nogę. Czyli patrzę się, kolisty ruch, spadam na prawą. Teraz ten sam ruch będziemy próbowali sobie zrobić z naszego wejścia, które wykorzystujemy w gainerze. Do wejścia już jest kilka tutoriali, także zbadajcie sobie, nie będę tutaj omawiał. Ja oczywiście wykorzystam sobie mojego ulubionego Eurostepa. Jeżeli nie za bardzo kumacie, jak działają te wejścia, po prostu zbadajcie sobie tutoriale, wróćcie dopiero wtedy po tutorialach. I co będę sobie wykonywał? Będę sobie naskakiwał z tej strony i całego gainera będę robił sobie tędy przez głowę. Tutaj się patrzę na wprost, tam jest moja linia kręcenia, czyli tutaj właśnie jak ta biała linia e, mi wszystko wskazuje. I robię sobie wskok tak, żeby wylądować na tej białej linii palcami skierowanymi w tamtą stronę. Czyli robię sobie na razie powoli wskok, ląduję. Teraz z tej pozycji, zamiast patrzeć się od razu przed siebie w salto, skręcam się wzrokiem do boku i próbuję na razie na palcach poprowadzić kolistym ruchem e, moją prawą nogę w taki sposób, jak to przed chwilą robiłem, kopiąc sobie tego crescenta. Czyli wchodzę sobie w ruch, raz, dwa, skręcam się do boku, prowadzę stopą. Podczas przekręcania tego ruchu staram się nie generować żadnego salta, nie odchylać się moimi plecami, tylko staram się skręcić po tej osi centralnie do boku już od razu, także nie robię czegoś takiego, że czekam, jak wyjdzie ta noga do góry, dopiero wtedy skręcam się do boku, tylko jak wyląduję, od razu już prowadzę nogą w bok. I teraz próbuję sobie zrobić to samo, tylko też na samym końcu przerzucić sobie mój ciężar ciała z nogi na nogę, czyli z lewej na prawą. Wchodzę sobie, biorę sobie wymach, ląduję całym ciężarem na moją prawą nogę. Teraz próbuję sobie zrobić to samo, z tym, że wybijam się dodatkowo jeszcze z lewej nogi przed lądowaniem na mojej prawej. Czyli wróćmy sobie jeszcze samo do crescenta, rzucam sobie moją prawą nogą i przeskakuję sobie na samym końcu, podkulając moją lewą.
Jeszcze raz. Przerzucam sobie moją prawą, przed lądowaniem przeskakuję i otwieram się znowu w stronę celu. Teraz próbuję to samo, tylko troszeczkę wcześniej się wybijam nogami. Czyli od razu jak rzucam nogą, próbuję się wybić, przeskoczyć. Czyli troszeczkę jak pięćset czterdzieści. Jak potraficie pięćset czterdzieści robić, to będzie dla Was to mega proste. Jeżeli nie, nie musicie, wystarczy po prostu poćwiczyć parę razy tą wprawkę, żeby skumać, że to nie jest żadne kręcenie w tą stronę, tylko centralnie w bok. I teraz zobaczcie, naskakuję sobie w to samo wejście i z lekkim podskokiem próbuję sobie przeskoczyć, lądując na moją prawą nogę i też patrząc się na cel, bez żadnego salta, bez żadnego wychodzenia nogą do góry i do boku, tylko od razu kręcę ją w bok. Zobaczcie sobie tutaj od boku. Będę sobie wskakiwał z tej strony, ląduję sobie przodem, normalnie salto robię tutaj przez głowę. Zobaczcie, jak ta noga sobie pójdzie. Do boku, nie przez głowę. Teraz robimy sobie to samo, tylko troszeczkę wyżej podciągamy cały ten kolisty łuk naszą nogą. Dalej oczywiście to wszystko robiąc przez bok. To nam zacznie powoli przyzwyczajać nasze ciało do budowania rotacji saltowej. Kiedy robicie sobie całą rotację, uważajcie na to, żeby na razie nie odchylać naszych pleców do tyłu, wręcz przeciwnie, staramy się domknąć trochę bliżej tej nogi. Jak będziemy przeskakiwać, to staramy się lekko do niej przyciągnąć, tak żeby w razie czego nas nie wywracało do tyłu. Sama ta wprawka, którą teraz zrobiłem, jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o swingi i naprawdę mega pomaga odblokowywać jakiekolwiek swingujące ruchy, ponieważ możemy ją robić po fullu, możemy robić po korkach, po switchach, dosłownie ten sam przeskok, który też nam będzie budował dużo tempa do swinga. Także zapamiętajcie sobie ten przeskok, bo jest mega ważny, nawet z niepełnym saltem. Lepiej przyzwyczaja do tego, żebyśmy mogli coś dalej robić swingującego, niż jak sam wyskok do góry, bo sam wyskok do góry to nie jest wejście do swinga. My musimy od razu nogą prowadzić rotację, a ten ruch od razu nam nogą prowadzi kolistą rotację. Z tym, że robi to przez bok, a nie przez głowę, przez co będzie nam łatwiej odblokować się właśnie w kilka chainów swingowych, które będziemy, których się też będziemy potem uczyć. Teraz jak będziemy sobie wskakiwać do tego ruchu, będę starał się mój lewy bark opuścić troszeczkę niżej do dołu, kiedy będę wskakiwał w ten przeskok. Czyli jak będę sobie wbijał tutaj, naskakiwał, to też przekręcam się torsem do boku, opuszczam ten bark troszeczkę niżej i tą nogą próbuję dalej ten kolisty ruch robić, z tym, że to opuszczenie barku da nam jeszcze kapeczkę więcej salta w tym całym skoku. Jak już mamy coś takiego, możemy sobie dodawać coraz więcej salta, ale wiadomo, że salto na początku może być troszeczkę schizowe, więc są dwie wersje ruchu, jakie możemy sobie zrobić. Albo możemy sobie pójść na róg airtracka i z rogu airtracka odblokować sobie to salto, tak jak Wam pokazywałem w tutorialu do swingowania z rogu airtracka.
Albo robimy sobie gwiazdę z tego naskoku. Czyli zobaczcie, wchodzę sobie w to samo wejście, blokuję się do wejścia swingowego, przekręcam się torsem, opuszczam mój bark i próbuję jedną ręką sięgnąć za siebie i drugą z nad głowy, tak żeby podczas prowadzenia tej nogi przeskoczyć sobie na ręce w ten sposób. W troszeczkę szybszym tempie naskakuję sobie, patrzę się za siebie i dodaję sobie po prostu ręce, tylko też nie skaczę z takiej pozycji, tylko skaczę z takiej pozycji za siebie, dobra? No i kapeczkę szybciej sobie robiąc cały skok. Dzięki takiemu wejściu przez gwiazdę już zaczynamy sobie budować coraz więcej salta w tym ruchu. Uważajcie tylko na to, żeby nie rwać tymi rękoma w ten sposób, bo was będzie wywalało po prostu na boki. My staramy się jedną ręką po prostu pociągnąć do dołu, a drugą z nad głowy, żeby nam łatwiej po prostu było zbudować cały skok. I też nie skaczemy tak, że lecimy przed siebie i potem nagle patrzymy na glebę, tylko już przed całym skokiem skręcamy barki biodra, patrzymy się na punkt na ziemi, wokół którego będziemy kręcić sobie ten skok i wtedy skaczemy tam na miejsce, żeby obserwować ten punkt cały czas. Powoli dzięki takiemu skokowi na ręce, zamiast rzucać tą nogą przez boki, możemy coraz bardziej ją wykręcać przez głowę. Im mocniej zaczniemy budować rotację przez głowę, tym lepszy kolisty ruch przechodzi, tym łatwiej będzie nam to wszystko zakręcić w salto. Naszymi ramionami też coraz bardziej staramy się nie przekręcać od razu do boku, tylko troszeczkę bardziej dalej móc się patrząc przez bark, prowadząc sobie przez głowę i dopiero wtedy do gleby. Im bardziej sobie to podciągamy w ten sposób, tym łatwiej będzie nam zbudować bezpiecznego gainera, do którego nie potrzebujemy ani żadnego salta, ani żadnych materacy. Samo oczywiście lądowanie z góry na ręce może przeciążać nadgarstki, więc pamiętajcie sobie też o tym, żeby się porządnie dogrzać, a jeżeli już tak Was przekręca, że tylko dosłownie jedna ręka dolatuje do gleby, im bardziej teraz zablokujemy ten ruch przez głowę, ale dalej go prowadząc tym kolistym ruchem nogą, tym łatwiej będzie nam zrobić całego gainera. Pamiętajcie tylko o tym, że wejście musi być szybko, musi być wybicie z palców, musi być prowadzenie mocno nogą za głowę, żeby nas fajnie zakręciło. I tak samo jak tłumaczyłem to w tutorialu do wejścia pivotów J-stepów, które są równie ważne do nauczenia się jako sam osobny trik, musicie dobrze sobie synchronizować wasze ręce z nogami. Więc nie robimy czegoś takiego, że najpierw lecą ręce, żeby się otworzyć na gwiazdy, potem lecą nogi, tylko musimy powoli, coraz bardziej razem synchronizować długi przemach w rotację i ramionami, i nogami i dopiero na końcu w razie czego się otwierać. Więc nie wskakujemy, jeżeli uczymy się tego ruchu przez ręce, w ruch tak, że od razu już są ręce otwarte w ten sposób. My tylko puszczamy plecy, żeby spaść na ręce. Musimy machnąć, zanim się w ogóle będziemy otwierać asekuracyjnie. Im dłużej, mocniej machacie, tym łatwiej będzie ten cały ruch można zrobić bez żadnego podparcia i automatycznie Was zacznie kręcić w tego gainera.
Kluczem do tego ruchu jest dobre wykonywanie J-stepa czy też pivota. Pamiętajcie, tylko pivot to nie jest to wejście. Robimy sto osiemdziesiąt stopni, kręcimy za siebie, tylko to jest właśnie to wejście, które ja stosowałem, czyli pivot Eurostep to samo praktycznie naskakujemy od boku i od boku wy-, wy-, wykręcamy cały ruch do tyłu, ponieważ jeżeli za bardzo się przekręcamy na nodze, to musimy podgiąć naszą nogę swingową, a jak ona się rozluźni, nie mamy w ogóle mocy w swingu. My już na starcie musimy dopiąć, wyprostować nasze kończyny, także kiedy rzucamy nimi, to musi być naprawdę naciągnięcie i wtedy strzał rękoma nogami. A najlepiej to prowadzenie poczujemy sobie właśnie wtedy, kiedy zaczniemy się tego ruchu uczyć przez bok. Także nawet jeżeli już potraficie robić sobie gainera, nauczcie się tak czy siak tej wprawki, bo będzie mega, mega, mega potrzebna do kolejnych, do kolejnego odblokowywania sobie swingów na twardszych nawierzchniach. To oczywiście też, co Wam pokazałem na airtracku, jest absolutnie techniką, która działa wszędzie, więc możecie się tego tak nauczyć na trawie, na betonie, <laughs> chociaż na betonie nie polecam się uczyć. Chodzi tylko o to, że jest uniwersalna i łatwo ją wykorzystać wszędzie. I to wszystko, jeżeli chodzi o naukę tego ruchu. Dodatkowo jest jeszcze case study do Gainer Flasha. Zbadajcie sobie, omawiam tam najczęściej popełnione błędy w gainerze, także jak najbardziej Was zapraszam. No i zapraszam oczywiście Was do subskrypcji tego kanału, ponieważ tutoriale latają praktycznie codziennie i już jest bardzo dużo tych filmów. Jak najbardziej Was zapraszam do obadania całego kontentu. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.